Pandemia na początku przyhamowała trochę rozwój elektromobilności w Polsce, zwłaszcza po stronie budowy infrastruktury. Dzisiaj potrzebujemy badań Urzędu Dozoru Technicznego przed uruchomieniem stacji do eksploatacji, więc to było troszkę wstrzymane, jak inne działania terenowe w kraju przez inne służby. Natomiast myślę, że pandemia ogólnie będzie miała pozytywny wpływ na elektromobilność, dlatego że otworzyła nam trochę klapkę w głowach, jeśli chodzi o zdrowy tryb życia, ekologię i optymalizację pewnych naszych procesów. Nauczyliśmy się mniej podróżować z jednej strony, bo uczestniczymy w telekonferencjach, z drugiej strony patrzymy na jakość naszego życia, więc tutaj jest szansa, że Polacy będą chętniej patrzeć na samochody elektryczne. Dzisiaj samochód elektryczny kosztuje około 120 tysięcy złotych, mały samochód elektryczny. W ogóle 125 tysięcy to jest górna granica, żeby uzyskać dotację na zakup takiego samochodu. Samochód klasy kompaktowej kosztuje między 120 a powiedzmy 160, 170 tysięcy, no i potem to już są samochody klasy premium, w których ta dysproporcja ceny auta elektrycznego versus auta spalinowego jest już znacznie mniejsza. Także te ceny, można powiedzieć, trochę spadły, bo wcześniej raczej bez 200 tysięcy nie mogliśmy myśleć o aucie elektrycznym. Dzisiaj za 120 już mamy auto, które spokojnie w mieście przejeździ 250, 300, jak ktoś się nauczy jeździć nawet ponad kilometrów. Oczywiście w dobrych warunkach klimatycznych, bo wiadomo, że te samochody latem jeżdżą, mają większy zasięg niż zimą z uwagi na wydatek energetyczny ogrzewania w takim samochodzie. Kilka lat temu, jak potencjalny Kowalski chciał kupić auto elektryczne, to miał bardzo ograniczony wybór. Tych samochodów było dostępnych bardzo mało, była bardzo uboga gama modelowa. Dzisiaj ta gama modelowa się znacznie powiększa. Każdy producent dysponuje już co najmniej jednym samochodem elektrycznym i jednym samochodem typu plug-in, czyli hybrydą ładowaną z gniazdka. Więc co może jeszcze przyspieszyć? Na pewno dotacje, które się pojawiły. One może nie są idealne jak wszystko, ale już na pewno dają czy wskazują kierunek, w którą stronę powinniśmy podążać do tego, żeby ta elektromobilność się w Polsce rozwijała. Import samochodów używanych z zagranicy to również jest bodziec, który na pewno zwiększy liczbę tych pojazdów jeżdżących po polskich drogach. Obserwujemy to jako praktycy, często spotykamy się z innymi właścicielami aut elektrycznych przy stacjach ładowania i często właśnie się pojawiają samochody kilkuletnie w doskonałym stanie, które długo jeszcze posłużą właścicielom, zwłaszcza tutaj w miastach, gdzie te samochody najlepiej się sprawdzają.